Cześć, jestem Gosia. Chciałabym dzisiaj pokazać, jak zrobić krótkie zasłony okienne, które nie są zbyt skomplikowane w wykonaniu, a będą wyglądać dość bogato i efektownie na oknie. Ogólny wzór zasłon wygląda tak, czyli składa się z dwóch boków i części górnej. Do produkcji tych zasłon będę wykorzystywać materiał. Ja sobie wybrałam sztuczny aksamit fioletowy. Sztuczny aksamit charakteryzuje się tym od aksamitu naturalnego, że jest o mniejszym splocie i jest taki dość wiotki i lekki, przez to te zasłony nie będą takie sztywne, mocne, tylko takie właśnie delikatniejsze. Podstawa to jest nasz materiał, z którego będziemy wykrajać trzy części. Ten materiał najpierw będę sobie podklejać, żeby nie było szwów, i do tego wykorzystuję taśmę. Jest to taka taśma klejąca jakby do podklejania spódnic, sukienek. Ją żelazkiem przyklejamy, po czym zrywamy papierek, zakręcamy i mamy podkle-, podklejony materiał, podwinięty, pięknie zakończony. Następna taśma, którą będziemy potrzebować, jest taśma, która będzie przymocowana do góry zasłony i po ściągnięciu nakładamy agrafki do zawieszenia na karnisz. Dodatkowo jeszcze kupiłam, żeby właśnie te zasłony wyglądały dość bogato, taką taśmę ozdobną składającą się z koralików i to będę właśnie też podszywać na bokach i dole zasłony. To jest z tym, że to od lewej strony, żeby nie było widać tego materiału, będą widoczne tylko w ten sposób koraliki. Natomiast całość zasłon tych długich tutaj będę przymocowywać właśnie takimi koralikami. Kupiłam takie korale. Można oczywiście zrobić kokardę, natomiast ja te korale podzielę na pół i będą one w ten sposób trzymać zasłonę do tego uchwytu. Jak wyglądają teraz szablony do tych zasłon? Pierwszy szablon to dwa prostokąty. Tu ja mam o wymiarach sto dwadzieścia pięć na sto sześćdziesiąt cztery, bo to jest krótkie okno. I te prostokąty tu mam zaokrąglone. Do tego zaokrąglenia ja wykorzystuję właśnie tą pokrywkę. Największą pokrywkę sobie wzięłam z największego garnka i to zaokrąglenie będę robić z tej pokrywki. Tutaj zaznaczyłam sobie linię przerywaną. Jest to odległości pięciu centymetrów Jest to ta odległość, która będę dodatkowo jest dłuższa o tyle zasłona, ponieważ to będę podwijać i przyszywać tą taśmę mocującą do agrafek, do karnisza. Oczywiście wszędzie pododawałam jeszcze po jednym centymetrze na to, żeby je ładnie popodwijać. Drugi szablon wygląda w ten sposób, że długość mojego karnisza jest sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Tu mam uskok pięć centymetrów i uskok znowu pięć centymetrów z jednej i z drugiej strony. Po pięć centymetrów po bokach daje dziesięć centymetrów więcej, czyli dwieście trzy centymetry. Dół powiększam jeszcze po każdej ze stron po pięćdziesiąt centymetrów, czyli ogólnie długość materiału na dole jest trzysta trzy centymetry. Tą odległość to jest osiemdziesiąt pięć centymetrów od początku do dołu. Ten uskok pięciu centymetrów jest zrobiony w tym celu, że na samym koniuszku tutaj naszego materiału zostaje przyszyta taśma rzep, która będzie w tym miejscu zagięty materiał i przymocowywała od tyłu do materiału na rurce karnisza. Natomiast te pięć centymetrów tu sobie zaznaczam i tu też sobie zaznaczam pięć centymetrów po każdym boku. W tym miejscu będzie przeprowadzona nitka, która będzie ściągała całkowicie materiał i wtedy uzyskamy właśnie ten efekt taki jak jest tu, czyli takiego zwisającego lekko materiału. To nie jest materiał, który jest wycięty półkolem, tylko jest prosty trapez. Natomiast ten efekt uzyskujemy właśnie ściągając ten materiał. Tu po bokach tworzy się jakby taka róża boczna, którą też wywiniemy z tyłu, także ona nie będzie widoczna, będzie z tyłu materiału i będzie tworzyć ten efekt takiego półkola. I to tyle na temat szablonów, czyli można zabrać się za krojenie materiału. Po rozłożeniu równo materiału na podłodze zabrałam się za odmierzanie długości pierwszej części zasłony metr sześćdziesiąt cztery. Potem z całej szerokości materiału, czyli metra pięćdziesięciu, odmierzam sobie sto dwadzieścia pięć centymetrów. Po odmierzeniu dokładnie zabieram się za wycinanie materiału. Po wycięciu kawałka materiału pokrywką odmierzam zaokrąglenie. Materiał już jest wykrojony, wszystkie trzy części. Przystępujemy teraz do obrąbienia boków materiału, żeby się nie snuło, żeby nie leciały oczka, ponieważ to jest dość elastyczny, sztuczny materiał. Musimy go obrąbić.
Po obrąbieniu materiału zaczynam przyklejać taśmę dwustronną do materiału. Najpierw przyklejam jedną stronę, po czym ściągam taśmę papierową i podklejam drugą stronę. Mamy już wszystko obrąbione ładnie, obklejone z tej strony, obklejone tu na koniuszkach i również ta część półokrągła jest obklejona. Tu już mamy wszystko ładnie obklejone. Teraz najwyższy czas przyszyć taśmę do góry. Ale żeby przyszyć taśmę do góry, najpierw sobie tą taśmę z szpilkami przymocuję, żeby mieć równo, czyli po prostu przymocuję sobie w ten sposób, poprzypinam i z tym, że na prawej stronie, ponieważ to wszystko będzie tak podwinięte, czyli tu przypinam, podwijam, przypnę i będę dopiero szyła. Zabieram się za przypinanie. Taśmę już mamy przymocowaną szpilkami, żeby nam się nie przesuwała. Jeżeli macie materiał mniej lejący się, mniej taki śliski, to możecie, nie musicie przypinać tego szpilkami, tylko bezpośrednio przyłożyć taśmę i przyszywać. Natomiast mój się ślizga i wysuwa się w, we wszystkich kierunkach, dlatego też przymocowałam taśmę. Po przymocowaniu taśmy możemy rozpocząć przyszywanie tej taśmy i właściwie część już najważniejszą z zasłony będziemy mieć zrobioną. Później już tylko następny etap to będzie przyszywanie taśmy kryształków tu na bokach tych dwóch części zasłon, które są wiszące. Taśmę już u góry mam przyszytą. Teraz rozpocznę przyszywanie taśmy z kryształkami. Zmieniłam sobie już stopkę w maszynie na stopkę do przyszywania zamka, ponieważ te kryształki są bardzo blisko usytuowane tutaj tej tasiemki. Ta tasiemka też nie jest szeroka. Ja muszę to tak, żeby to było tasiemka nie bardzo schowana, żeby całe kryształki były wyeksponowane. W związku z tym najlepiej będzie mi się właśnie taką stopką przyszywało te kryształki. I rozpoczynam przyszywanie kryształków.
Dwie części zasłony już mam skończone. Została mi jeszcze trzecia część, czyli góra. Tu już mam obrąbione wszystkie strony i podwinięty dół. Tu zaznaczone mam te pięć centymetrów, żeby wiedzieć, że tu będę to ściągać. I dopiero od tego momentu, po tych pięciu centymetrach, będę przyszywać teraz znowu taśmę z kryształkami. Czyli taśma z kryształkami zostanie teraz przyszyta i później zajmę się robieniem z kolei góry i przyszywanie taśmy rzepa. Czyli najpierw przyszywam taśmę z kryształkami.
Wydaniu, ale gdy ma się takich muzycznych
Taśmę już z kryształkami mamy przyszytą. Tu mamy zostawione te pięć centymetrów, tak jak tutaj te pięć centymetrów, to co pokazałam, co będziemy ściągać. Teraz zajmiemy się przyklejaniem taśmy rzepa do samej góry, żeby po przyklejeniu tego rzepa, tu będzie w ten sposób, to tu wkładamy rurkę od karnisza, będziemy przymocowywać tutaj, tu będzie zaczepiona rurka karniszowa, także tak ładnie będzie nam się to trzymać na karniszu. Teraz zabieramy się za przyklejanie. Ja mam taką taśmę rzep, która jest z klejem. Nie trzeba jej przyszywać, w związku z tym nie będzie widoczna później na zasłonie z, tam, z drugiej strony i po prostu równiutko przyklejam tą taśmę. I mamy już rzepa przyklejonego. O, rzep jest przyklejony. Teraz zajmiemy się tutaj zaznaczeniem sobie miejsca, odkąd dokąd musimy przeprowadzić tą naszą niteczkę do ściągnięcia. Tak, po zrobieniu linii igła z nitką, długą nitkę, ponieważ tą nitkę będziemy potem związywać. Przekładamy sobie już na samym początku i przeprowadzamy, tak jakby robić zwykłą fastrygę, zostawiając sobie na samym końcu nitkę. Tą nitkę później z tą nitką na samym początku będziemy związywać mocno.
I tak mamy zakończone, tu przymocowane, to już do mocowania. To samo trzeba zrobić z drugiej strony. Zasłony mamy już praktycznie skończone. Taśma przyszyta, ściągnięta, jeszcze tylko agrafki, które, którymi zaczepimy do karnisza. I tak będą boki przymocowane. Góra będzie przymocowana na podstawie tej taśmy, którą zakładamy na karnisz, zaklejamy i tak sobie będzie pięknie wisiało. I to na tyle. Zapraszam na moje następne odcinki. Jeżeli się podobało, to proszę łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na następny odcinek. Pa!